Witam serdecznie po przerwie kawowej. Myślę, że wszyscy nabrali energii, więc spędzimy chwilę rozmawiając o nowoczesnych finansach. Zadamy sobie pytanie, człowiek z robotem czy robot z człowiekiem? Myślę, że jest to pytanie, które zadają sobie dzisiaj nie tylko finansiści, ale również przedstawiciele różnych i wielu innych dział biznesu. Moje nazwisko Piotr Laszczak. Jestem globalnym dyrektorem do spraw kontroli finansowych w firmie Shell i zanim o tych finansach, może parę słów o naszym biznesie. Shell Polska od 27 lat w Polsce. Myślę, że Państwo widzieli naszą sieć stacji benzynowych, natomiast coś, co może nie wiecie, że nasze produkty dostępne w kraju już w latach 20. I taka mała anegdota, mamy dalej w archiwum w Warszawie reklamę z 1930 roku naszego oleju silnikowego, który mówi o serce samochodu, czyli silnik, dbaj jak o własne. Czyli jak widać, serce już wówczas było chwytliwym sloganem reklamowym. Dzisiaj Shell Polska to jest ponad 4000 pracowników, drugie 4000 z nami współpracuje, sieć stacji benzynowych, rozwiązania flotowe, rozwiązania smarowe, silniki. Natomiast również, czego może nie wszyscy wiedzą, zgodnie z globalną strategią naszej firmy, czyli więcej czystej energii, bardzo uważnie obserwujemy polski rynek pod kątem elektromobilności, nowych paliw, takich jak LNG, czy też alternatywnych źródeł energii, farmy wiatrowe. Jest technologia, rynki się tworzą, możliwe, że wkrótce będzie coś więcej. Centrum w Krakowie w globalnej perspektywie, jak Państwo widzicie na mapie, jest to jedno z 5 globalnych centrów, ponad 15 tysięcy pracowników, z czego 7 tysięcy w finansach, czyli finanse dalej wiodącą siłą, taki pionier shared service wtedy, a dzisiaj business operations. Natomiast coś, co jest również unikalnego w naszej globalnej sieci, ale jak również w sieci, w biurze w Krakowie, jest usługi rzadziej spotykane, czy operacje rzadziej spotykane w centrach typu organizacja logistyki dostaw, dział prawny, dział komunikacji wewnętrznej, zewnętrznej, nie na potrzeby biura jako takiego, natomiast wspierający grupę w całej komunikacji, czy dział kreacji. I nie chodzi kreacja, że jakieś tam ubrania projektujemy. Dział kreacji, modelujemy grafiki i Tworzymy modele, które później grupa używa w swojej komunikacji, w swoich programach na całym świecie. Bardzo ciekawe rzeczy, coś, co jeszcze kilka lat temu w ogóle nie miało prawa funkcjonować w tego typu operacjach. Samo biuro w Krakowie, otwarte w 2006 roku. Nieskromnie powiem, że byłem wtedy w ekipie, która go otwierała 13 lat temu, także jak mówiliśmy tutaj o tych Service Awards, dziesiątkę już udało mi się załapać, czekam na piętnastkę już niedługo. Niecałe 4000 pracowników, tu Basia wspomniała, 3700, prawdopodobnie 4000 w tym roku. Co, myślę, wyróżnia nas? Bardzo zwracamy uwagę na różnorodność. Bardzo dużym tematem jest u nas sprawa kobiet na wszystkich poziomach organizacji, łącznie od pracowników podstawowych poprzez middle management aż do top management. Bardzo mocno na to patrzymy. Mniejszości narodowe, mniejszości seksualne, wszystko to jest na wysokiej agendzie. Chcemy, żeby w naszej pracy wszyscy czuli się dobrze, akceptowalni i swobodni. Dobrze. Automatyzacja. Co z tą automatyzacją? Dlaczego o niej wszyscy dzisiaj mówią? Wcześniej w tym roku Instytut Pani Hatalskiej, przepraszam, zrobił takie badanie na potrzeby Samsunga o pracowniku przyszłości. Pytając respondentów, czy widzą, że automatyzacja, robotyzacja będzie w niedalekiej przyszłości wpłynie w dużej części na ich pracę. 60% odpowiada tak, odpowiada pozytywnie, że tak w rzeczywistości będzie. I tutaj się chciałem odnieść, nie wiem, Państwo zauważyli na początku dzisiejszego spotkania, padło takie zdanie, jest to zagrożenie automatyzacji, robotyzacji. Ja myślę zupełnie nie tak i tu może do młodszych przyjaciół, studentów. Nie myślcie tak o zmianach, które dzieją się w dzisiejszym świecie. Robotyzacja jest i będzie, i nadchodzi. Nie myślcie, że zagrożenie. Myślcie, co w tym jest dla mnie, jak ja wykorzystam to do swojego rozwoju. Ja jestem przekonany, że to jest właśnie szansa dla młodych pracowników, czy w ogóle dla pracowników. No, spróbuję może w krótkiej prezentacji to udowodnić. Dlaczego robotyzacja, automatyzacja przychodzi? Dlatego, że się sprawdza. Dlatego, że się sprawdza, widzimy, że działa, że się broni ekonomicznie. Te rozwiązania już mają na tyle przystępne ceny, że mamy wymierne korzyści. Po prostu koszty poniesione na automatyzację przynoszą wymierne, dużo większe profity. Ale najważniejsze jest to, że robotyzacja pozwala uwolnić czas najważniejszego zasobu, jaki ma firma, czyli ludzi, na to, by mogli przestać robić rzeczy nudne, powtarzalne, a skupić się na rzeczach, które ich rozwijają. To, że rzeczywiście roboty są już z nami na co dzień, taki krótki filmik, jak dzisiejsi goście w naszym głównym biurze w Hadze w Holandii są witani.
Good afternoon. Welcome to Shell headquarters. What can I help you with?
Tam rzeczywiście taki robocik stoi, byłem w zeszłym miesiącu w Hadze, zagadnąłem i potrafił odpowiedzieć, więc to nie jest tak, że tylko sobie można selfie z nim zrobić, ale naprawdę wiedział, gdzie jest ta salka, której szukałem, więc fajne to jest. Dobrze, więc roboty są. Roboty są z nami obecne, będzie ich więcej, natomiast ja mocno wierzę, że człowiek pozostaje najważniejszym elementem i jestem przekonany, że to właśnie człowiek, wspomniałem, najważniejszy zasób, jaki ma każda firma, jest głównym czynnikiem, czy biznes będzie sukcesem, czy nie będzie sukcesem. Mając to na uwadze, w Shellu stworzyliśmy 5 takich głównych zasad, którymi kierujemy się przy wszelakich projektach automatyzacji, robotyzacji. Customer is central. Wszystkie rozwiązania technologiczne, wszystkie automatyzacje, robotyzacje patrzymy z punktu widzenia klienta lub użytkownika, jeżeli mówimy o wewnętrznym użytku, ponieważ roboty, automaty mają ich wspomagać. Data is an asset. Myślę, że jeżeli Państwo byliście na wykładach czy prezentacjach przed przerwą kawową, wszyscy już wiemy i rozumiemy, że data jest bardzo cennym zasobem firmy. Act our way into the future. Tutaj chodzi o to, żeby wybrać własną ścieżkę i my to definiujemy, nasza perspektywa technologiczna w Shellu to nie jest 5-10 lat w przód, strategiczny outlook. To są bardzo krótkie interwały, 3 do 6 miesięcy z outlookiem na 12. I rolling te krótkie obszary dostosowujemy nasze działania do tego, co się dzieje na rynku, jakie są zmieniające się wymogi klientów bądź użytkowników wewnętrznych.
Business Own Digital. Chodzi o elastyczność. Żeby digital robotics były efektywne dla biznesu, żeby rzeczywiście to value było jak największe, tam musi być elastyka. W związku z tym Shell postanowił dać dosyć dużą swobodę biznesom co do wyboru technologii i sposobu ich wprowadzania. Jednocześnie monitorując całość, no żebyśmy nie skończyli w totalnym miszmaszu setek technologii, natomiast ta elastyka jest i to się sprawdza. I ostatnie, ale znowu tu się przy tym chwileczkę zatrzymam, Build in-house capacity. Wspominałem, robotics automation to jest szansa na rozwój. I to jest właśnie jedna z pięciu zasad w Shellu, że my chcemy to, oczywiście w miarę możliwości, robić sami. Biorąc dostępną na rynku technologię, budujemy zespoły, które same tworzą, używając tej technologii, tworzą odpowiednie rozwiązania. Mówiąc o robotyzacji, automatyzacji, jest dużo pojęć. One są wymieniane wymiennie. Jedni mówią tak, drudzy mówią inaczej. Spróbowaliśmy to w pewien sposób usystematyzować. Jak my to rozumiemy? Wyodrębniliśmy trzy obszary. Workflow. I tutaj rozumiemy to, że jest to proces, który wymaga wykonania poszczególnych stepów, następujących jeden po drugim, kiedy kolejny krok może być wykonany tylko wtedy, jeżeli poprzedni był zakończony w odpowiedni sposób. Dawniej rzeczy działy się na papierze, chodziło się i zbierało tam podpisy, approvale, przeglądy. Dzisiaj bardzo często poprzez maile, które jak wiemy milenialsi nie lubią. W związku z tym budujemy workflow, gdzie jest to usystematyzowany proces zapewniający zgodność z procesem. Tam nie da się opuścić jakiegoś stepu, nie da się przejść do następnego kroku, kiedy poprzedni jest wykonany niepoprawnie. I oczywiście zapewnia spójność danych. Robotyzacja rozumiana jako aplikacja będąca w stanie znaleźć, wyszukać i pobrać dane z różnych baz danych, na koniec scentralizować je w celu analizy, podejmowania decyzji, wsparcia procesu decyzyjnego i automatyzacja. Akurat w tym przypadku rozumiana jako możliwość konsolidacji danych w ramach MS Office, czyli na co dzień używane produkty Excel, Word, PowerPoint mogą wymieniać między sobą informacje, oszczędzając nasz czas. Jakie widzimy wyniki? Wyniki widzimy takie. Oszczędzamy czas.
Wymierne korzyści przeliczalne na profity. Poprawiamy jakość danych. Naprawdę, jeżeli napiszemy algorytm, to ten algorytm działa tak samo zawsze, czy dzień, czy w nocy i się nie myli. Chyba że dane wyjściowe są złe, natomiast automat pobierze je w poprawny sposób, w związku z czym jest duża większość trafność danych. No i znowu najważniejszy element, uwalniając czas, ludzie mają więcej możliwości na rozwój. Powtórzę, człowiek zyskuje w tym momencie. Popatrzmy na przykład. Przedstawiam Państwu Cash 4. Jeden z już w tej chwili kilkudziesięciu robotów funkcjonujący w Krakowie, w naszym biurze, zbudowany przy współudziale naszego zespołu z Treasury. I pokrótce, co tam się dzieje. Poprzednio, żeby zbudować prognozę przepływów pieniężnych, trzeba było pozbierać dane, ile mamy tej gotówki w tej chwili, ile będziemy wydawać, ile mamy płatności, kto nam zapłaci w międzyczasie, ile przychodów. To wszystko jest dostępne, ale oczywiście trochę tu, trochę tam, trochę tam, więc siedzi pracownik i szuka, i kopiuje, i wkleja, i po 2 godzinach sobie podlicza i widzi, to jest mój net position. Zbudowaliśmy taki robot, gdzie to wszystko dzieje się poprzez kliknięcie guzika i po kilku minutach mamy ten sam wynik. W związku z czym pracownik znowu ma te 2 godziny, które poprzednio spędzał na przeklejaniu danych, po to, żeby się nad nimi zastanowić, po to, żeby podjąć decyzję lub wesprzeć decyzję, jeżeli ona jest podejmowana w innej części organizacji. Tutaj kilka takich hard data, 2000 w samym Krakowie jest to oszczędność 2000 roboczogodzin, 80% zmniejszenie ilości błędów, 33% zwiększenie efektywności całego procesu. Na koniec prezentacji taki filmik. Ja to zawsze mówię, taki bardzo podstawowy, ale ja myślę, fajne jest to w tym filmiku, który sami zrobiliśmy u nas w biurze, że pokazuje, jak te roboty, które się wydają takim gdzieś jakimś rocket science, jak w rzeczywistości wpływają na życie naszych pracowników w biurze.
Super, jak widzieliście, to jest fajne w tym, że ten chłopak, który tam zapuścił tego robota, miał nie tylko czas, więcej czasu, żeby się na prezentację przygotować, ale jeszcze zagadnął z kolegą kawkę tam sobie po drodze wziął. Więc jest rozwój, ale jest też mile, jest czas na inne rzeczy. Mam nadzieję, że w tych krótkich 15 minutach udało mi się troszeczkę przybliżyć temat robotyki, nasze spojrzenie na to oraz to, że jednak w dalszym ciągu pozycja człowieka jest niezagrożona. Dziękuję bardzo i Justyna przekazuje pałeczkę.